Witam serdecznie na moim kolejnym gameplayu, tym razem z wyścigówki Need for Speed Most Wanted, nowy oczywiście. Pościgamy się z Alfą, no proszę, ludzki typowe dla Alfy. Słuchajcie, o ile pierwsza część tej gry, czyli Need for Speed Most Wanted, który wyszedł ileś tam kilka lat temu, chyba w 2006 roku czy 2005, był zarąbisty, o tyle to jest nędzna parodia tego wszystkiego. No ale nie narzekajmy, zobaczmy, co tu jest.
1044 showing light. They're not stopping.
Zobaczcie, no Nissanem GTR ścigam się kurwa po wertepach, nie?
Code 3, code 3.
No po prostu ktoś musiał być bardzo inteligentny, żeby coś takiego wymyślić.
Dispatch, can you clear all secondaries?
O właśnie, jeszcze policja mnie ściga, no się w ogóle można kurde
Diverted off secondary call.
All units, back up en route, over.
ugryźć. Dobra, jesteśmy na jakiejś drodze. Ścigam się z Alfą, nie wiem co to jakiś spider czy coś, Alfa.
This is Lead. Watch the road. Suspect is attempting to block us.
Ty, ta policja to widzę tak ostro napiera i taka dość jest agresywna.
Dispatch, pursuit is continuing. They're still racing, over.
To ja miałem być agresywny. O nie oni!
Dispatch, roadblock established, over.
O, blokada.
Understood. Situation updated.
O kurde. O tak, i co jeszcze powiesz, gościu? Pewnie, kurwa, ale mnie wjebał na ten samochód, widzieliście? Co za menda. Fuck off, kurde.
Watch for them breaking away.
O kurna, co to jest? O kurde, widzieliście? Kolczatka. Dobra, wypadł gościu.
Race just crashed. He's wiped out.
Ja muszę tutaj wybrać.
Unit now is Dispatch, contain this.
Jeszcze ma problem ze sterowaniem. O! No, mogło być gorzej.
Can we coordinate roadblock and shut down major access way?
Nie ma co narzekać.
Copy that. All units check.
Roadblock has been established.
O kurna mać.
All units check MDC for update.
Myślałem, że znowu kolczatka mi trafi.
Dispatch, do we have any way to contain this race?
Tym razem się udało.
Code 3 pursuit. We have additional units moving to your location.
Masz visual? To dobrze, że masz visual. No ja mam cię w dupie.
Watch for them breaking away.
Kierownica mi się tu przyda. Kierownica! Moi drodzy, kierownica.
Oh, we're gonna lose them. These guys are good.
Pewnie, że jesteśmy kurwa dobrzy. A co ty myślałeś, że na amatorów kurwa trafiłeś?
Oh, these guys are really moving.
Jesteśmy w Most Wanted. Kup se kurwa lepszy samochód, to wtedy pogadamy.
Yeah, dispatch, these are...
Copy that. All units check MDC for update.
Watch for them breaking away.
Ole kurna, znowu kolczatka była, ale mi się udało, kurde, nie wpierdolić na nią, że tak powiem.
Suspect located. I have suspect over. Watch for them breaking away.
Dawaj, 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 nie mam nitro jeszcze, nie mam nic, nie mogę przyspieszyć, nie mogę nic zrobić, kurde. Co tu znowu?
I got contact. I hit him.
Dobra.
My unit's down.
No i wyciął mnie gościu.
Send assistance to officers pursuing those races over.
Jasne, tam zajebał, oj, nie widziałem nawet, dopiero w ostatniej chwili zauważyłem gościa.
Dobra, jest za mną, to jest dobrze, dobry znak.
Dispatch, run vehicle descriptions as possible stolen.
Dobra, dawaj, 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 gościu, napieramy.
Dispatch, we need more back. We're gonna lose these racers.
Napieramy. Tutaj.
10-4, supervisor is tasking additional units to assist.
Highway now joining pursuit. Be advised, this guy's grabbing air.
Dobra. Czemu po takich wertepach nie mogłem tam pojechać?
Watch him, he's heading back on the road.
Finish, wygrałem! Ja pierdolę, normalnie nie wierzę.
Watch for them changing lanes.
No tak, ale teraz jeszcze tych muszę zgubić. Policmajstrów, nie? Ale patrzcie, tutaj koledzy ode mnie Raku i Unimorek były lepsi. Co wygrałem?
You beat your first Most Wanted driver, but this is just the start.
Ha, ha, ha.